Witam Was na kolejnym wypadzie do lasu. Dziś taki plan. Pierw zobaczymy na miejsce z kureczkami, później pójdziemy zobaczyć na koźlarze oraz borowiki szlachetne, a pod koniec, jeżeli czasu starczy, pójdziemy jeszcze w jedno miejsce, tym razem jeszcze na borowiki usiatkowane. Także zapraszam Was na dzisiejszy film. Pozostawcie ślad po sobie w postaci subskrypcji, lajka, komentarza, udostępnień i tam co tam jeszcze jest do poklikania. Dziś z koszykiem troszeczkę podreperowany, ale mam nadzieję, że wytrzyma. Także koszyk w rękę i lecimy. Także widzimy się już za chwilkę na pierwszym stanowisku z kureczkami. A, jeszcze o jednym bym zapomniał. Troszeczkę pozmieniałem ustawienia kamery. Mam nadzieję, że tym razem będzie ciut lepiej, jeżeli by coś nie pasowało, czy źle było jakieś, dajcie znać w komentarzach. To jest na razie dzisiejszy wypad. Zarówno test dla kamerki, dwa test dla mnie, jeżeli uda się dzisiaj ten koszyk właśnie zapełnić. Także lecimy. Już na samym wejściu do lasu wita nas gromadka kureczek. Zaraz zobaczymy sobie, w jakim są stanie. Jeszcze malutkie. Tu wychodzą kolejne, ale na razie je zostawiam. Niech sobie podrosną. A teraz idziemy zobaczyć na kolejne miejsce. Zobaczyć, czy coś tutaj podrosły. Już widać, że świeżynki zaczynają wychodzić. Pięknie grzybnią pachnie. Ale widać, że tu chyba dziki coś buszowały. Są kureczki. Niektóre jeszcze drobnica, ale to nie dziwo, to nocki są dość chłodne. W dzień przygrzewa, ale mimo wszystko rosną.
Tam już ładna i większa troszeczkę stoi. Te bąbelki również popodrastały. A na razie ich raczej, a nawet na pewno nie będę zbierał. Jedynie co to powybieram te większe, które by się nadawały już do zbioru. A resztę niech sobie rośnie. A my lecimy do góry w buki i zagajnik świerkowy. Zobaczymy, co tam się wyprawia, czy coś się pojawiło po ostatnim wypadzie. Ale tutaj zauważyłem kolejne takie większe kureczki podrośnięte. Te akurat sobie zbierzemy za chwilkę i ruszymy tym właśnie brzegiem do góry. Także widzimy się już za chwilkę na kolejnym stanowisku z grzybkami. Ale zauważyłem tak z daleka, nie było widać, pod listkiem schowane. Kolejne kurki. Dobra, nie przeciągam materiału, lecimy dalej. Już byłem zrezygnowany, całą górę obszedłem. Borowików nie ma. Większość to same muchomory. Pełna barwa gołąbków, ale tu zszedłem niżej. Coś ciemna główka. Spójrzcie, jakie piękno. Jakie cudo tu stoi. Ale trzeba będzie się tutaj rozejrzeć, skoro jest jeden, to może być ich tu więcej. Także jeszcze stąd nie uciekam. Porozglądam się tutaj. Może jeszcze jakiś się trafi. Jeżeli nie, ruszamy dalej na kolejne miejscówki. Ale takie cudo to oczywiście przygarniemy. Ale twardy. O, wykręcimy go sobie fajnie. Jest świeżutki, młody, twardy. Ale zapaszek cudny. No dobrze. Pierwszego borowika już mamy. Także motywacja jest, więc ruszamy dalej za borowikami. Widzimy się już przy kolejnych grzybkach.
Na kolejnym miejscu, gdzie zawsze też rosły borowiki pod sosenkami. Tym razem nie było nic. Przyszedłem akurat tutaj na dróżkę, na razie niczego nie dostrzegam, ale obracałem się i dojrzałem takie właśnie kozaczki. Jeden tam powyżej, to w towarzystwie trójaczka, ale jest jeden tutaj taki piękniusi, że trzeba będzie go zostawić. Ten malutki wezmę oczywiście i przejdę się troszeczkę wyżej, sprawdzić, czy coś tam jeszcze nie wyrasta, ale to za chwilkę. Wybaczcie, że za mój głos, bo jestem troszkę zdyszany, a teren tutaj życia nie ułatwia. Także krótkie zbliżenie jeszcze na kozaczka i zabieram się za zbieranie. Także widzimy się już za chwilkę przy kolejnych grzybkach. Nie uciekajcie, to nie koniec filmu. Borowików nie spotkałem, ale spójrzcie, jaki tutaj jegomość stoi. Podgrzybek brunatny, a tam pod choineczkami kolejny, ale już bardziej taki wyjedzony. O, zaczynają się u mnie podgrzybki i to bardzo cieszy. Także lecimy dalej, nie przedłużam materiału, bo znowuż wyjdzie to godzina filmu. Lecimy dalej. Tak tu przeglądałem, trafiłem 3 zajączki, z czego 2 robaczywe, to nawet już ich nie brałem, ale spójrzcie, co tu się dzieje. Tu 2 piękne. Tu kolejne 2. Pod choineczką jeszcze jeden. 5 sztuk. Szósty tutaj powyżej, ale ten będzie na pewno robaczywy. A tam taki czarny kapeluszek stoi zajączka kolejnego.
Zaczyna się ładnie. O, jeszcze jeden. Pod listkiem jeżyny stoi. Ale się trafiło. Zaraz sobie je pozbieramy. Te, które są zdrowe. I lecimy dalej. Także zaczynamy dzisiejsze grzybobranie z przytupem, a wydawało się, że będzie klęska. Także lecimy, nie przedłużamy. Kolejna dawka maślaków w towarzystwie muchomorka, poniżej kolejne. Tak rozglądałem się wcześniej za zajączkami. Powyżej tam też znalazłem gniazdko ich. A już w oddali widzę, że stoją kolejne. Także dzisiaj mamy zbiory. A jeszcze nawet do miejsc, do których chciałem dotrzeć, jeszcze się nie udałem. A w koszyku coraz lepiej się dzieje. Zajączki plus borowik. A tu mamy po drugiej stronie parę kureczek, maślaków i jeden podgrzybek. Ten drugi był robaczywy, także poszedł się rozsiewać. Ja myślałem wśród, że grzyba zdeptałem, a tu liść tak ubarwiony, że to wydawało się, że jest grzyb rozdeptany po prostu. No dobra. Zabieram się za zbieraniem maślaków. Akurat rozmiar idealny do słoików. No to lecimy z koksem, bo dzisiaj chyba z lasu nie wyjdziemy. <laughs> A dopiero jest pewnie gdzie koło 12. Jak zwykle to jestem ja, zegarka nie bierze. <laughs>